W związku z tym, że nie znalazłem w internecie żadnej, żadnego takiego poradnika pokazującego podstawy prowadzenia łączności fonicznej, to postanowiłem nagrać taki film, to jest swego rodzaju vademecum, w którym opowiem o podstawach prowadzenia właśnie łączności krótkofalarskiej. I tutaj przedstawię taką symulację łączności krótkofalarskiej, taką na sucho, a potem krok po kroku opowiem, która część do czego służy i za co odpowiada. Także zaczynamy. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne w paśmie dwóch metrów podaje stacja Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne w paśmie dwóch metrów podaje stacja Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina i zaprasza do łączności. Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina, odpowiada Stefan Quebec dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt. Stefan Quebec dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt, tu Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina. Dzień dobry, dziękuję za zawołanie. Raport dla Ciebie pięć dziewięć. Moje imię to Bartek, a moje Q T H to jest Warszawa. Mikrofon do Ciebie, Stefan Quebec dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt, Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina. Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina, tu Stefan Quebec dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt. Dzień dobry, raport dla Ciebie też pięć dziewięć. Moje imię to jest Paweł, a moje Q T H to jest Kraków. Mikrofon do Ciebie, S P Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina, tu Stefan Paweł dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt. Stefan Quebec dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt, tu Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina. Ja nadaję z radia ICOM, dwadzieścia pięć watów mocy, a moja antena to zwykły dipol zawieszony około siedem metrów nad ziemią. Mikrofon do Ciebie, S. Stefan Quebec dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt, Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina. Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina, tu Stefan Quebec dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt. Okej, ja nadaję z radia Baofeng, moc około pięciu watów, a antena to y, antena Yagi około dziesięć metrów nad ziemią. No to mikrofon do Ciebie, Stefan y, Paweł jeden, Adam Barbara Celina, tu Stefan Quebec dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt.
Stefan Quebec dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt, tu Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina. Ok, wszystko w stu procentach zrozumiałem i odebrałem. Dziękuję za miłą łączność. Do usłyszenia i siedemdziesiąt trzy. I na zakończenie mikrofon do Ciebie. Stefan Quebec dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt, tu Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina. Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina, tu Stefan Quebec dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt. Również wszystko w stu procentach odebrałem. Także również dziękuję za miłą łączność. Do usłyszenia i siedemdziesiąt trzy. Stefan Paweł jeden, Adam Barbara Celina. Kończy Stefan Quebec dziewięć, Ksantypa Y Zygmunt. No i tak przeważnie wygląda <clears throat> zwykła łączność krótkofalarska. Oczywiście <laughs> zamiast mnie gadającego innym głosem jest normalnie korespondent, z którym rozmawiamy przez radio. No i tak powiedzmy po kolei, z czego się składa łączność. Jak widzimy, na początku robimy wywołanie ogólne, czyli zapraszamy jakąkolwiek osobę do łączności, żeby z nami porozmawiała. Można również zrobić wywołanie konkretnej osoby, ale to wtedy podajemy <clears throat> na początku znak osoby, którą chcemy zawołać, następnie swój znak, no i tak potem wszystko normalnie idzie, ale to nie będzie też na egzaminie wymagane. Normalnie na egzaminie się prowadzi łączność taką z wywołaniem. Następnie odpowiada nam nasz korespondent, czyli to S, S P jeden A B C, tutaj S Q dziewięć X Y Z. No i potem wiemy, że nam ktoś odpowiedział. <clears throat> I następnie y, pierwsza jakby część łączności już za nami. Oczywiście jak zawsze zaczynamy od podania znaku korespondenta i potem podajemy swój, czyli S, S Q dziewięć X Y Z, tu S P jeden A B C. Normalnie <clears throat> witamy się po prostu, czyli dzień dobry, dziękuję za zawołanie. Podajemy raport korespondentowi, czyli przeważnie jest to pięć dziewięć. To jest taka podstawa, gdy na przykład nie wiem, nie wiemy, jaki raport dać, albo w przypadku niektórych zawodów zawsze się podaje pięć dziewięć, ale w normalnych warunkach powiedzmy podajemy taki prawdziwy raport według wskaźnika i według naszego ucha. Ale na egzaminie przeważnie mówi się właśnie pięć dziewięć. Potem podajemy swoje imię korespondentowi, bo w krótkofalarstwie każdy jest sobie po imieniu. No i podajemy swoje Q T H, czyli miejsce, z którego nadajemy, żeby korespondent nasz wiedział, powiedzmy, na jaką odległość przeprowadził łączność. I to jest taka <clears throat> pierwsza jakby część tej łączności. Następnie korespondent mówi to samo, tylko ze swoimi danymi, czyli raport dla mnie, jego imię i jego Q T H. I przychodzi mikrofon, przychodzi moja kolej <clears throat> na nadawanie.
I w tym przypadku to już nie jest, nie jest taką podstawą, nie jest koniecznością, ale przywykło się, że jeśli robimy pierwszy raz łączność z daną osobą, zawsze <clears throat> mówi się powiedzmy z jakiego radia się nadaje, czyli powiedzmy ja jako przykład dałem Icoma i Baofenga <laughs> i podaje się moc wyjściową z radia, jeśli wiemy, to podajemy taką, jaką wiemy, jeśli nie, to po prostu nic nie mówimy. I antenę, z jakiej nadajemy, czyli w moim przypadku był to Dipol i Yagi. To też tak, żeby powiedzmy korespondent wiedział, jak może mnie słyszeć, tak żeby się spodziewał tego sygnału, który my mamy, który od nas odbiera w tym sensie. I potem przychodzi kolej na korespondenta, który mówi to samo, tyle że ze swoimi informacjami, czyli radio, moc i antena. <clears throat> I przekazuje mikrofon do mnie znowu. I to już łączność powiedzmy dobiega końca. Jeśli nie mamy żadnego tematu do powiedzenia, albo <laughs> jesteśmy na egzaminie, to po prostu już przechodzimy do sedna łączności, do zakończenia. Czyli mówimy, że wszystko w stu procentach zrozumiałem. Jeśli tak jest naprawdę, to tak mówimy. Jeśli nie, to oczywiście można pytać, nikt nie broni, ale na egzaminie mówi się, że wszystko w stu procentach zrozumiałem. I potem już takie podziękowanie po prostu, czyli <clears throat> dziękuję za miłą łączność, do usłyszenia i siedemdziesiąt trzy, czyli w jakby slangu krótkofalarskim jest to wszystkiego dobrego. No i przekazujemy <clears throat> mikrofon, tylko tutaj jest inaczej, bo mówimy taką formułkę. Na zakończenie mikrofon do ciebie, S Q dziewięć X Y Z, S P jeden A B C i to oznacza, że powiedzmy już <clears throat> chcę kończyć łączność i już jak najwyższy czas ja powinienem jak powiedzmy zmierzać do końca. No i przychodzi kolejna, <clears throat> przychodzi kolejna korespondenta, który również się jakoś tam żegna, życzy to siedemdziesiąt trzy amatorskie i <clears throat> mówi na końcu S P jeden A B C, S Q dziewięć X Y Z po łączności. I ta formułka oznacza, że już skończyliśmy łączność. Oczywiście można potem zawołać, <clears throat> ale jest to znak dla innych osób słuchających, które, dla których jest to znakiem, że one powiedzmy mogą się włączyć w rozmowę i zawołać daną osobę. Wiemy, te osoby po prostu wiedzą, że nikt nie czeka, nikt nie chce jeszcze, nikt nie chce już rozmawiać z tą osobą i można powiedzmy spróbować ją zawołać, nie utrudniając łączności nikomu innemu. I tak powiedzmy wygląda ta łączność w przypadku takich zdarzeń, które się naprawdę <laughs> mogą zdarzyć, czyli po prostu jak na co dzień z kimś rozmawiamy. Tak wygląda powiedzmy formułka, jeśli rozmawiamy z jakąś osobą, z którą pierwszy raz prowadzimy łączność.
W przypadku zawodów na przykład, albo gdy mamy mało czasu, wystarczy wymiana raportu, swoje imię i Q T H, a niekiedy nawet sam raport się podaje. Jeśli się znamy z jakąś osobą i chcemy po prostu prowadzić taką łącz-, łączności typu, żeby zaliczyć tą osobę, to normalnie sobie z nią rozmawiamy na jakiś tam temat, chyba że tematu nie ma, no to po prostu nie robimy łączności. <clears throat> Ale w przypadku egzaminu to wygląda tak, że robimy całą łączność, całą łączność dokładnie tak, jak powinno to wyglądać. <clears throat> I w, na egzaminie nie będziecie gadać normalnie przez radio, yy, tylko będzie to łączność na sucho z egzaminatorem, czyli na przykład mm, <clears throat> w, na początku ty będziesz y, robił wywołanie, y, <clears throat> a egzaminator odpowiedzi na wywołanie i tak przeprowadzicie łączność. Y, potem będzie na odwrót, y, że egzaminator robi wywołanie, ty odpowiadasz i się trzeba z każdej strony przygotować, ale naprawdę nie jest to trudne <clears throat> i idzie to w miarę sensownie opanować. To już naprawdę nie idzie z formułki, potem tylko normalnie się rozmawia. Y, <clears throat> normalnie już wchodzi w krew, powiedzmy, prowadzenie takiej łączności. I taka łączność jest wymagana na egzaminie właśnie klasy C. Jest to łączność foniczna prowadzona w języku polskim i to są takie podstawy. Zależy tak naprawdę, na jakiego egzaminatora się trafi, od tego, czy ta łączność w ogóle zostanie przeprowadzona, czy wy zostaniecie odpytani z prowadzenia takiej łączności, ponieważ ja na przykład trafiłem na naprawdę miłego pana <clears throat> i z nim normalnie nie prowadziłem łączności, tak jak tu przed chwilą mówiłem. On po prostu mnie spytał, on po prostu mnie spytał, z czego się składa łączność, czyli powiedzmy przedstawienie się, podanie raportu, wymiana imion, Q T H, ewentualnie właśnie powiedzieć o tych radiach, z, z jaką mocą nadajemy i jaka antena. I właśnie kolejność powiedzmy podawania swoich znaków. Ale polecam się po prostu przygotować na tą gorszą wersję, czyli przeprowadzenie całej łączności. Chociaż no gorszym tego nazwać nie mogę, bo to nie jest naprawdę nic trudnego. I to jest właśnie taka łączność dla egzaminu klasy C. W przypadku egzaminu klasy A jeszcze dochodzi prowadzenie łączności po angielsku, czego ja na razie nie potrafię jeszcze robić, więc o tym filmu na razie nie zamierzam nagrać. Jak opanuję trochę, jak wejdzie mi to w krew, to potem powiedzmy takie podstawy też spróbuję nagrać w filmie w formie poradnika, ale na razie jest tylko C. I tutaj właśnie <clears throat> ten poradnik jest tylko dla tych, którzy zdają na C, ponieważ dla tych, którzy zdają egzamin klasy A, dla nich jeszcze dochodzi prowadzenie łączności po angielsku niestety. Więc ta łączność po polsku również się pojawi, ale trzeba się również przygotować z prowadzeniem łączności po angielsku.
Niestety właśnie, tak jak mówiłem na początku tego filmu, w internecie trudno znaleźć <clears throat> jakąś taką jedną formułkę, taką stronę, która podsumowuje i przedstawia tak w telegraficznym skrócie, jak wygląda łączność i z czego się właśnie składa. Ja też, gdy uczyłem się do egzaminu, miałem właśnie problem ze znalezieniem, jak wygląda taka łączność i szczerze nie wiedziałem, skąd mam się tego dowiedzieć, bo w internecie, tak jak mówiłem, nigdzie tego nie mogłem znaleźć. Traf, znalazłem klub lokalny i tam już normalnie się wszystkiego nauczyłem, więc przekazuję wiedzę dalej. Także co do prowadzenia, co do zasad prowadzenia łączności fonicznej po polsku, mam nadzieję, że powiedziałem wszystko i o niczym nie zapomniałem. Mam nadzieję, że ten film komuś pomoże, chociażby w zdaniu egzaminu, <clears throat> pomoże, się, pomoże komuś w nauce. No i mam nadzieję, że również początkującym pomoże dowiedzieć się, w jaki sposób właśnie pracuje się na pasmach krótkofalarskich. Także życzę zdania egzaminu z pełną ilością punktów, tak jak ja to zdałem po, zaledwie, zaledwie po kilku miesiącach nauki. No i oczywiście do usłyszenia w Eterze siedemdziesiąt trzy.